No właśnie, to właśnie niestety po prostu sytuacja jest taka po prostu, że ciężko te pieniądze mi zdobyć gdzieś. Szukam jakiegoś angażu lepszego, kurde, bo chcę pospłacać jakieś tam zobowiązania wierzycielom. Na razie mogę tylko to <laughs> spłacać wierzycielom, o. Jedyne co mogę, tak? Tutaj po prostu okruszki, tu mam takie ciastko, o. I tutaj właśnie wierzyciele niech sobie biorą po prostu, no nie mam, żeby spłacać w tej chwili po prostu. O, tutaj niech wierzyciele sobie właśnie wezmą, no po prostu bez sensu. Jedyne co mogę, to takie okruszki tutaj wierzycielom właśnie spłacać. O. No jestem w trudnej sytuacji, po prostu nie wiem jak to wyjść, po prostu szukałbym jakiejś możliwości, jakiejś pracy z możliwością jakiejś samowyceny, czyli coś takiego bardziej, co mogę siebie bardziej po prostu cenić, żeby szybciej wyjść z tej sytuacji, a w tej chwili po prostu jest totalna u mnie bieda. Nawet to, co robiłem, to przestało przynosić dobry dochód w tej chwili. No po prostu jakieś takie czasy, że się nie docenia tego, co robię po prostu. No i w efekcie na oparach jeżdżę finansowych w tej chwili, no. O i tutaj właśnie jedyne, co mogę wierzycielom, to tylko takie okruszki dawać po prostu, niech się nakarmią, no. Nie wiem, no po złotówce płacić to bez sensu. Będę tylko y, komuś głowę zawracał nonsensownymi płatnościami i cenny czas komuś wytracał, tak? Będę, no. Ale akurat tutaj, no, chociaż tutaj spłacę trochę, może karmicznie, o, jakiemuś y, zwierzę, zwierzęcemu symbolowi tych wierzycieli tutaj, czyli krukom. O, to taki symbol właśnie, y, przez świat zwierząt, akurat wykreowany przez przyrodę symbol tych wierzycieli, no po prostu mogę tutaj po prostu spłacać, nie? O, właśnie, o, właśnie spłacam. No, karmię kruki po prostu.